Patrzmy zatem uważnie, jak ten młody skład będzie prezentował się już niedługo na serwerze, a teraz posłuchajmy tego, co do powiedzenia ma zawodnik ThunderFlash Maku. Dołącza do nas. Dobry wieczór, cześć.
Dobry wieczór, cześć.
Jak to spotkanie wyglądało w odniesieniu do wszystkich innych spotkań i meczów, które rozgrywaliście w Polskiej Lidze Sportowej? No, widać było gołym okiem, że jest to zupełnie inne granie. Jak ty jesteś w stanie opisać mecz na izako boars w obecnym składzie? Jak, jak w ogóle gra się na serwerze na taką drużynę?
No, w sumie od zawsze wiadomo, jak koguty grają i no, trzymają plus W i jadą, bo są to mega skillowe chłopaki i no nie grają jak zwykłe teamy, tak?
Mhm.
Nie grają jak na przykład Aves, na który graliśmy ostatnio, jak Pact. No po prostu grają sobie, jakby grali Faceita, prawda? I no ciężko się gra na takie teamy, jak, jak się nie ma poukładanej gry.
No właśnie,
I no było to dzisiaj widać niestety.
no właśnie mam wrażenie, powiedziałeś o Mad Dog's Pact, o, o waszym ostatnim spotkaniu, mam wrażenie, że to właśnie z tobą też rozmawiałem i to ty mówiłeś o tym, że Mad Dog's Pact grało, grało przewidywalnie, natomiast tutaj niczego tak naprawdę nie można było się spodziewać, ale pierwszą mapę wygraliście i teraz moje pytanie, na tej pierwszej mapie zaczynaliście po stronie atakującej, no i czy faktycznie było tak, że trochę łatwiej było wam zarządzić tym, jak grać na Koguty, jak grać na izako boars, gdy to wy atakowaliście, a oni gdzieś te połączenia w defensywie mieli na tyle słabe, że można było to łatwo przerywać?
No, Dust jest naszą najlepszą mapą póki co, co w sumie widać po wynikach wszystkich w tej lidze.
Mhm.
I też wydaje mi się trochę, że chłopaki z Kogutów, no po kilku rundach, które wygraliśmy, już tak średnio, średnio byli skoncentrowani i, i troszeczkę sobie chyba odpuścili to spotkanie za łatwo. No i udało nam się domknąć fajny mecz, dość, dość gładkim wynikiem, natomiast później się posypało na kolejnych mapach.
Mhm. Później, później przyszła weryfikacja. Powiedz nam jeszcze na koniec o nowym zawodniku w drużynie. Nowym, nie nowym, stand-inie czy, czy zawodniku na dłużej. Jak wygląda w ogóle po waszej stronie teraz ten proces, żeby Shenanigana zastąpić? No bo on też będzie częścią nowego izako boars.
No właśnie tu jest to, że też troszkę brakowało nam Shenanigana na Anciencie na B chociażby, tych jego legendarnych akcji.
Mhm.
No dzisiaj nowy zawodnik, troszkę ciężej było. Nie wiemy, jak to będzie wyglądać do końca. Szczerze powiem, że jeszcze nie wiemy, jeszcze tego nie ustaliliśmy. No dzisiaj był Getaj, następnie nie wiem, może to będzie ciągle Getaj, może, może to będzie ktoś inny, nie wiem.
Mhm. Jasne. Rozumiem, rozumiem. Zatem czekamy, jak to będzie się rozwiązywało, no ale po waszej stronie warto zauważyć, że tych punktów trochę po pierwszej połowie sezonu jest. Za to brawa, za dzisiejszą walkę również. Maku, dzięki za rozmowę i do zobaczenia już niedługo.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Tyle od zawodnika ThunderFlash, tyle od Maku, niepocieszonego na pewno troszeczkę gracza, który wygrał pierwszą mapę, na, na któremu na ekipę izako boars szło do pewnego momentu bardzo, bardzo dobrze, ale finał okazał być